Witajcie kochani w mojej małej kuchni, jak również na kanale Odkrywaj z Ewą w kolejny piątek sierpnia. Dzisiaj pokażę Wam dwa szybkie przepisy, a tematem przewodnim będzie deser fit. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Temat główny dzisiaj to deser z nasionami chia, cieciorką i gorzką czekoladą. To właśnie nasz deser fit. A tematem pośrednim będzie przygotowanie napoju roślinnego w urządzeniu Thermomix. Dziś pokażę Wam, jak zrobić napój migdałowy, a na bazie tego przepisu będziecie mogli wykorzystać go również do innych napojów roślinnych. Zostańcie razem ze mną, wszystko będę opowiadała w trakcie przygotowywania przepisu. Do pierwszego przepisu, czyli przygotowania napoju migdałowego, będę potrzebowała zblanszowane migdały obrane ze skórki oraz wodę mineralną bądź przefiltrowaną. A z dodatkowych przyborów będzie mi potrzebna dolna część przystawki Varoma oraz kawałek materiału tetrowego. Ja sobie przygotowałam również tutaj drugie naczynie, aby przefiltrować do niego ten napój. Jeśli nie macie drugiego naczynia, jak najbardziej może to być jakiś garnek bądź miska. A do drugiego przepisu, czyli już naszego deseru fit, będę potrzebowała gorzką czekoladę, cieciorkę albo z puszki odsączoną z wody, albo namoczoną i ugotowaną. Nasiona chia, masło orzechowe, odrobina cynamonu. Będę również używała miodu, odrobina ekstraktu waniliowego oraz owoce sezonowe. Ja dzisiaj przygotowałam sobie maliny z mojego ogródka oraz borówki. Z dodatkowych przyborów mam tutaj już przygotowane słoiczki właśnie na ten deser. A przepis rozpocznę od przygotowania napoju migdałowego. Do naczynia miksującego wsypuję 150 g migdałów, tak jak mówiłam, zblanszowanych i obranych ze skórki. Następnie zamykam naczynie miksujące i rozdrabniam przez 10 sekundek na obrocie 10. Zobaczcie, co stało się z moimi migdałami. Są pięknie rozdrobnione. Zgarniam je teraz ze ścianek, te resztki, które gdzieś tutaj odprysknęły podczas rozdrabniania, aby wszystko było na dole naczynia.
Teraz wlewam litr wody, tak jak już mówiłam, albo mineralna, albo przefiltrowana, bez znaczenia. Ważne, aby to była taka woda, której nie potrzebujecie przygotowywać, ponieważ tutaj nic nie będziemy podgrzewać. Zamykam naczynie miksujące i teraz będę przez minutkę na obrocie 10 wszystkie te składniki mieszała. Połączą się woda razem z rozdrobnionymi migdałami i tak właśnie powstanie nasz napój. Minutka szybko zleciała, napój jest gotowy. Teraz potrzebuję go przecedzić, dlatego na naczynie miksujące bądź miskę, garnek układam dolną część przystawki Varoma i rozkładam tetrę w ten sposób. I teraz mój napój, zobaczcie, jak pięknie wygląda białe mleczko. Przelewam sobie, aby drobinki migdałów, które pozostały w tym napoju, zostały na tetrze, a do naczynia miksującego spłynął sam napój migdałowy. Czekam teraz chwileczkę, aż to mleczko całe spłynie, a na materiale zostaną drobinki migdałów. W międzyczasie opłukam sobie naczynie miksujące. Nalewam wody, tak aby noże były zalane i uruchamiam urządzenie na kilka sekundek na obrót 10. Gotowe naczynie jest już opłukane. Teraz tylko wyleję brudną wodę i pod bieżącą wodą wypłukam. Naczynie jest gotowe do przygotowania kolejnego przepisu. Ja już zakończam sobie przepis z napojem migdałowym. Zobaczcie, jak pięknie wszystko spłynęło. Na ściankach zostały tylko te drobinki. Teraz potrzebuję tylko jeszcze zebrać to wszystko i odcisnąć, aby jak największa ilość mleka znalazła się w naczyniu miksującym. I słuchajcie, takie drobinki migdałów, które Wam pozostaną, jak najbardziej możecie zostawić i wykorzystać do innego przepisu. Ja postaram się Wam przygotować odcinek właśnie z wykorzystaniem takich drobinek, abyście mogli zobaczyć, jak je wykorzystać. Także zerkajcie na mój kanał, a z pewnością pojawi się jakieś wideo na ten temat.
Ok, mamy gotowe. Kochani, napój migdałowy jest już gotowy. Przelałam sobie go do zamykanej butelki. Możecie go przechowywać w lodówce na około 3-4 dni. Używać go do owsianek, naleśników, deserów, do wszystkiego tego, do czego używacie właśnie takiego mleka roślinnego kupionego w sklepie. A ja chcę Wam jeszcze opowiedzieć o tych dodatkowych propozycjach na mleko roślinne, które możecie wykorzystać na bazie właśnie tego przepisu, który wykonałam przed momentem. A mianowicie możecie wykonać na bazie tego przepisu mleko orzechowe z orzechów nerkowca bądź mleko kokosowe z płatków kokosowych. Jeśli chodzi o mleko orzechowe z orzechów nerkowca, nie potrzebujemy go przecedzać, ponieważ te orzechy są tak miękkie, że drobinki są niezauważalne i nie potrzebujemy przecedzać tego mleka. A jeśli chodzi o kokos, jest sytuacja odwrotna, ponieważ kokos, kiedy dostaje wody, pęcznieje i jest go jeszcze więcej. Ja najczęściej ten napój kokosowy wykorzystuję do przygotowania naleśników. Wtedy nie przecedzam go, tylko dodaję resztę składników do naczynia już z napojem i piekę naleśniki. One są bardziej syte, mają delikatny posmak kokosu i bardzo fajnie się również sprawdza ten napój. A jeśli chcielibyście mleko kokosowe zrobić i przecedzić, w ten sam sposób robimy jak z mlekiem migdałowym i możecie również wykorzystać te drobinki kokosu do innych przepisów. Możemy zrobić ciastka kokosanki bądź do posypki różnego rodzaju. Możecie również je zamrozić i wykorzystać w późniejszym terminie. A teraz przechodzę do przygotowania głównego przepisu, czyli deseru fit. A więc przygotowanie deseru z nasion chia, cieciorki i gorzkiej czekolady rozpoczynam od wrzucenia do naczynia miksującego 40 g gorzkiej czekolady o zawartości minimum 70%. Następnie zamykam naczynie miksujące i rozdrabniam przez 5 sekundek na obrocie 8. Gotowe, przekładam rozdrobnioną czekoladę do miseczki. Następnie do naczynia miksującego wsypuję 15 gramów nasion chia. Z powrotem zamykam naczynie miksujące i tym razem będę mieliła nasiona przez 30 sekund na obrocie 10.
Gotowe. Zgarniam kopystką ze ścianek zmielone nasiona, aby wszystko zeszło na dno. Następnie dodaję 200 g cieciorki, 50 g masła orzechowego. Ja mam takie masło orzechowe słone oraz od 50 do 70 g miodu. Ja oczywiście używam miód mazurski, który przywieźliśmy z naszych wakacji. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Możecie również tutaj użyć syropu klonowego, jeśli jest Wam łatwiej, bądź syropu z agawy. Następnie dodaję jedną łyżeczkę ekstraktu z wanilii <clears throat> naturalnego oraz pół łyżeczki cynamonu mielonego. Zamykam to wszystko w naczyniu miksującym i przez 30 sekund na obrocie 6 będę łączyła wszystkie składniki. Gotowe, zgarniam teraz ze ścianek na dno naczynia. Zobaczcie, jak pięknie się wszystko rozdrobniło. I następnie do naczynia miksującego wlewam 150 g właśnie napoju roślinnego, który wykonałam przed momentem. Możecie tutaj również użyć sojowego bądź ryżowego. Ja używam migdałowego, 150 g. I zamykam naczynie miksujące przez minutkę. Będę teraz wszystkie składniki miksowała. Najpierw ustawiam urządzenie na obrót 4, a później stopniowo zwiększam do ósemeczki. Gotowe i tak przygotowany krem. Przekładam już do przygotowanych słoiczków. Zgarnę sobie to z pokrywy, aby wszystko wpadło do naczynia miksującego i nic się nie zmarnowało.
I tak przygotowany deser teraz będę przyozdabiała czekoladą oraz owocami sezonowymi. Posypuję sobie wierzch deseru czekoladą rozdrobnioną na samym początku. Tutaj oczywiście ilość czekolady w zależności od tego, jak Wy lubicie. Ja dodam jej dość sporo, ponieważ to jest gorzka czekolada dobrej jakości, więc nie zaszkodzi. Deser będzie dalej fit. Super. I na wierzch układam owoce. Jakbyż to nie było, jakby się nie wysypało. I układam sobie malinki oraz boróweczki. I tutaj też również w zależności od tego, jak dużo lubicie owoców, jakie Wam najbardziej smakują owoce. Ja sobie tutaj dopełnię do całości słoiczka, aby ten deser był obfity. Pięknie owocami. I tak przygotowany deser wkładam na chwilę do lodóweczki, aby się jeszcze schłodził i jest gotowy do podania. Kochani, deser jest gotowy, wygląda świetnie i bardzo fajnie się prezentuje. A jak smakuje? Będę go próbowała i testowała. Sprawdzicie, jaka jest moja opinia na ten temat. To wszystko, co przygotowałam dzisiaj dla Was. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie pomocny, dowiedzieliście się czegoś nowego i przyda się to w Waszej kuchni, w Waszych pomysłach na desery fit. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście tutaj razem ze mną. Zapraszam Was do subskrybowania kanału oraz udostępniania moich wideo. Zapraszam Was już w najbliższy piątek na kolejne inspiracje. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, pa pa. No dobra, zaczynamy, kochani. Testowanie deseru fit przy kamerze, żebyście mogli zobaczyć, jaka będzie moja reakcja, co ja o tym myślę, czy mi to smakuje, czy nie smakuje. Dokładny pogląd na to, jak mi smakują dania, które przyrządzam oraz desery. Zaczynamy. Ma cynamonowy posmak.
Jest pyszny. Jest pyszny. Razem z owocami mogę je wymieszać, mogę brać pojedynczo. Ma taką trochę konsystencję kremu, trochę budyniu. Jak dla mnie to największą nutę, taką dla mnie najbardziej docierającą, to jest właśnie ten cynamon. Nawet gdzieś ta czekolada mi się gubi albo łączy w całość. Jest pyszny. I myślę, że zrobię go jeszcze nie jeden raz, chociażby ze względu na to, że jest fit, a jest smaczny. I pewnie pomyślę, jak mogę go jeszcze w inny sposób wykorzystać. Polecam Wam. Nie jest bardzo słodzony, ponieważ nie zdążył się schłodzić, abym mogła go przetestować, a myślę, że jak będzie schłodzony, będzie jeszcze lepszy. Na gorące dni będzie zimny, rewelacja, a na jesienne wieczory w zupełności taka temperatura wystarczy. Polecam Wam, wypróbujcie, przetestujcie. Bardzo fajny deser. Jeszcze raz trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, pa pa.